Witam wszystkich w kolejnym odcinku Cave Story. Tak więc ruszamy dalej. Podobno jestem tuż przy komorze z głazem. Co jest najśmieszniejsze. Szkoda, że profesor umarł. Bo mógłby mi z tym głazem. Co ja mam teraz zrobić? Dobra, pomyślmy, dostałem jetpacka, tak? Może coś nie widzę? Nie, widzę wszystko. Wyrzutnia rakiet? Co ja mam tu zrobić? Może mam wyjść? Chyba nie. No co ja mam zrobić? Mm, nie. No nie no, Babler by mi powiedział, jakby było tu gdzieś ukryte przejście, ale nie ma. A może mam wrócić do tego sklepu i do teleportera? Chwila, nie, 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 nie. Dobra, chyba mam do Carly wrócić. Być może. Super, muszę i tak tam wrócić. No to, żebym się urządził. Dobra, Babler w akcję. No jasny gwint. No, przynajmniej nie straciłem aż tyle energii. Fajny jest ten wzmacniacz. O! Dobra. Hmm. Dobra, tu... No, najlepiej. O tak! Choć wiem, że można dalej jeszcze coś zrobić bez tego jetpacka. Tylko ja niestety nie bardzo wiem, jak by tu można coś zrobić. Więc pomyślmy, skoro można tego jetpacka nie zdobyć, to znaczy, że jest jakiś sposób, znaczy, że mogę fabułę ruszyć bez użycia tego. Carly?
Co? Chyba nie zrozumiałem, co żeś powiedziała. Okej, pielęgniarka, może ty coś powiesz. Ty. Ojej, co ja mam zrobić? Jasny gwint. Dobra, wracamy do karaluchów. Aj. Wow. Dobra, teraz mnie tak łatwo przeciwnicy nie zgarną. Dobra, to nie to. Dobra. Super, dobra, co ja mam zrobić? Wielka szkoda, że doktor nie przeżył. Bardzo by mi pomógł w tym momencie. O tak, teraz to idzie łatwo. Gładko. What? Jeny. Muszę tam jakoś nie dolecę. Kobler! A, dajcie H P.
Aha. Nie, nie starczy mi zasilania. No dalej, zjeżdżaj w dół. No tak. Okej, to też nawet nie, nie idzie nawet nie najgorzej. Bo podobno, że jak wystarczy, że będę szybko nawalał z klawisza ataku, to zada solidny damage. I już Blade mi spadł. Aha, bo on nie ma tego. On się tam nie charge'uje, więc wystarczy, że oberwę i od razu jest na drugiej formie, dobra. Dobra, jeszcze raz się temu przyjrzyjmy. Teraz jesteś, dobra, rozumiem. A ja się zastanawiałem, kiedy ty tutaj będziesz. To czekaj. Jak mówisz mi, że tam ma być łatwo, to ja wolę zapisać grę, nie mam ochoty tam znowu lecieć. Po raz enty. Balrog. Cieszę się, że cię widzę. Czekaj. Chcesz mnie rozwalić, czy co? Okej. Okej, Balrog. What the fuck? Aha, teraz rozumiem. Czemu ten jetpack ułatwia mi walkę. O, no proszę. Wiesz co, rozwalę cię i bez jetpacka. Może nawet, może nie. Trzeba czegoś innego użyć. Rocket Launcher! What? Gdzie ja jestem? Puszczaj mnie, Balrog!
Bo... O! Snake jest dobry! Wojeny! Bedrock! O tak! Snake jest dobry. Chyba że nie wie się, jak się z niego korzysta. Spoko. Nieźle. Dzięki, Bedrock. O, świetnie, super missile. Mamy używać jakiejś super kombinacji? Nie, to jest po prostu zwykły upgrade. Dobra. Zanim pójdę dalej. Aha, dobra. To jest ta sama broń, tylko że znowu jest na zerowym poziomie. Dobra. No to możemy iść dalej. I tak pewnie z tych rakiet nie będę zbyt dużo korzystał. Okej, dalsza część labiryntu. What the fuck? Co to jest? What the fuck? Co ona robi? Bo kurczę. Nie dostaniesz mnie tak łatwo, karaluchu. Okej. I pięknie. Ojeny! Bubbler już nie działa. Niedobrze. Okej, rozwaliło nawet nie tego, co chciałem.
Okej, rozwaliłem tam tego Karolcha na górze, więc... Czemu mam tak mało H P już? Dużo obrywam i nie zgarniam żadnego H P. O! Okej, ja go tak rozwalę. I pięknie, zero misji launcher nie, level up. To. No nie! No ja już jednego żeś rozwaliła. Ty tam wszystko rozwalasz, what the fuck? Dobra. What? No nie mogę! Co mnie uderzyło? Pożałuję tej decyzji. Mm, chyba nie, dobra. Aha. Okej, dobra. Tylko X. O! Tu mi się Snake przyda, dobra. Albo Carly. Ojeny. I jest, dobra. Lepiej by było, gdybyście dali H P. No i jest okej. Prawie wyleczony na maksa. Prawie. A zaraz coś mnie walnie.
To jest nawet niezłe. Bo kur... Aha! I normalnie to ja bym musiał tędy górą przejść. Dobra, rozumiem, o co chodzi z tymi ułatwieniami. Dobra. O nie, bubbler, bubbler, tu bubbler. Rozwalimy tego Karolka tam na górze najpierw. Chyba że oni mnie najpierw rozwalą. Ta Kari jest taka dobra, że sama tam wszystkie, wszystko rozwali. Szkoda, że nie mam komety. Rozwal go tam! Dziękuję. No i co się stało? Okej. A to co, teleporter, patrzcie. I gdzie mnie to wysłało? O! Okej. Okay. Dobra, zapiszmy grę. I lecimy dalej. Przecież czemu by nie? Bubbler. Coś za szybko mi się ammo skończyło. O, dyniet! Gdzie Kari? Przydałaby mi się tutaj. Ło! I okej. Głupie kulce. A, jeny! Ojej, no ale tutaj by się trzeba byłoby naskakać nieźle. A ja mam jetpacka. Będę musiał za kiedyś zagrać bez tego jetpacka. O, i świetnie, i koniec.
Chwila, to pomieszczenie wydaje mi się dziwnie znajome, nie wiem czemu. Nie chodzi o to, że grę, w grę grałem, tak? Tylko o coś innego chodzi. Ojej, no, będzie mnie woda ścigała. To jeszcze, że zaraz by zacznę ginąć i to dużo razy. Dobra. Na tym moment na razie zakończę odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i zobaczenia w następnych filmach. Na razie.